Punktów 9 i ostatni mecz. Mecz z ekipą, która nie zdobyła jeszcze punktu. Z RKS-em Rogów. Czyli tak de facto nie przedwcześnie pochwaliłem gladiatorów za awans. Przedwcześnie skreśliłem ekipę Góry Kalwarii. Ekipę, która w przypadku wygranej awansuje do fazy pucharowej, a w przypadku remisu lub porażki będzie musiała pożegnać się z Mistrzostwami Polski już na etapie fazy grupowej. Ostatni mecz grupy D. Mecz, który zadecyduje o tym, która z drużyn awansuje do strefy pucharowej Mistrzostw Polski Bostik Superligi 2025. W przypadku wygranej awans ten uzyska ekipa z Góry Kalwarii. W przypadku remisu bądź porażki ekipy Góry Kalwarii z awansu będzie cieszyła się drużyna Koku Sushi Shadow z Myszków. Naprzeciwko ekipie Góry Kalwarii drużyna outsider, drużyna bez żadnego punktu, ale drużyna, która na pewno tego meczu nie odda walkowerem, drużyna, która będzie chciała się pożegnać w sposób godny, drużyna, która będzie chciała udowodnić, że nie znalazła się tutaj przez przypadek. Drużyna młoda i pełna zaangażowania, która rusza do ataku, która bombarduje w tym momencie bramkę drużyny Góry Kalwarii. Cała ekipa Koku Sushi Shadow z Myszków przygląda się temu spotkaniu i przygląda się ekipie z Rogowa, im kibicuje i z optymizmem patrzy na ten początek. Ten początek, w którym gracze RKS-u odważnie podchodzą pod bramkę przeciwnika, aktywnie uczestniczą w konstruowaniu akcji. Natomiast duże problemy zawodników Lakoksów.
Teraz długie zagranie, bardzo dokładne, świetne przyjęcie, zejście do środka, prawa noga, uderzenie zblokowane, ona zmierzała w stronę bramki, ale także na drodze do tej właśnie bramki stanął zawodnik z drużyny RKS-u, zablokował to uderzenie i mamy tylko stały fragment gry. Jeszcze raz dla uporządkowania sytuacji, gladiatorzy z ilością punktów 12 już są pewni awansu. Kolejni w kolejce do tego drugiego miejsca, które da wymarzone wyjście z grupy, są dwie ekipy. Jedna z nich właśnie prezentuje się na boisku. W czarnych koszulkach drużyna Lakoksy CF Góra Kalwaria z dorobkiem 9 punktów. Poza boiskiem, bez już żadnego meczu do rozegrania, drużyna Koku Sushi Shadow z Myszków z punktami 10 i z lepszym bilansem meczu bezpośredniego. To oznacza jedno, jeśli Góra Kalwarii chce awansować do fazy pucharowej, musi ten mecz wygrać. Każdy inny rezultat premiuje Koku Sushi Shadow z Myszków. Teraz RKS w ataku. Zagranie do środka. Uciekła piłka poza pole gry i od autu. Lakoks. Teraz niedokładne zagranie na drugą stronę. RKS w odbiorze, utrzymują się przy piłce. Ładna akcja po trójkącie na jeden kontakt, uderzenie i ponownie zmuszony do interwencji Bartłomiej Czajka. Zagranie do środka. Wycofanie do bramkarza.
Kwiatkowski. Zagranie do środka. Walczy Sokal. Dobrze, w doskoku zawodnik z Rogowa, ale tracą piłkę. Trochę więcej przestrzeni i to będzie świetna okazja. Obrót z piłką i słupek i ta piłka nie wpada do bramki. Toczyła się po linii. Tylko jęk zawodu po stronie Lakoksów. Tak blisko, a tak daleko zarazem. Czy ta akcja się będzie śnić po nocach zawodnikom Góry Kalwarii? Teraz sam indywidualnie próbował Konrad Wosztyl. Wywalcza rzut rożny dla swojej drużyny. Uderzenie zblokowane gęsto tam przed polem karnym. Poprawka, odbija Kwiatkowski. Piłka utrzymana w polu gry. Jest gol z ostrego kąta. Fantastycznie to zmieścił napastnik Góry Kalwarii. Fantastycznie przymierzył. Duża radość ekipy Lakoksy. Na ten moment to ta ekipa melduje się w fazie pucharowej Mistrzostw Polski. Zwieszone głowy Koku Sushi Shadow z Myszków. Teraz sędzia pokazuje, nie było faulu. Uderzenie zblokowane. Kwiatkowski spokojnie pod presją. Dużo miejsca dla graczy RKS-u. Zagranie w pole karne. Uderzenie i jest bramka wyrównująca w tym momencie. RKS Rogów doprowadza do wyrównania po ładnej akcji, po ładnym podaniu i jeszcze lepszym wykończeniu. Mamy z powrotem status quo. Mamy z powrotem ekipę z Myszkowa w fazie pucharowej. Chyba kolej z 12 na nas. 20 na spodenkach. Sędzia dopatrzył się przewinienia.
Nie mogą się z tą decyzją pogodzić gracze Góry Kalwarii. Chyba będzie uderzał na bramkę bezpośrednio, tak jest, ale to była taka próba, która nie mogła zagrozić Bartłomiejowi Czajce. Daleki wyrzut. Kilka ostatnich minut. Gracze RKS-u z kontrą. Czy zaryzykują z wycofanym bramkarzem gracze Góry Kalwarii? Tak naprawdę nie będą mieli innego wyjścia. Pytanie tylko kiedy. Wosztyl do środka. Bartoszewski na lewą stronę. Ale nie najlepiej, teraz stracą piłkę i wychodzą z kontrą gracze RKS-u. 3, 4 na 2. Powrót do obrony, uderzenie fantastycznie. Bartłomiej Czajka ratuje swój zespół. Uderzenie i ponownie Czajka. I teraz mamy akcję w drugą stronę. Może teraz ta upragniona akcja. Piłka w rękach Sebastiana Kwiatkowskiego, który nie będzie się spieszył. Dla graczy RKS-u to jest wielka radość. Obecny wynik daje im punkt, upragniony punkt. Nikt nie chce kończyć fazy grupowej po 5 spotkaniach z zerowym dorobkiem punktowym. Teraz zejście do lewej nogi i Kwiatkowski. To nie ma znaczenia, że oni zajmą i tak ostatnie miejsce. Znaczenie ma radość z gry, pasja do futbolu, miłość do tego, co robią na co dzień. Nie zamierzają tutaj odstąpić ani na milimetr. A czasu dla graczy Lakoksy CF Góra Kalwaria coraz mniej. Uderzenie teraz niedokładne, ale piłka dalej pod nogami graczy Kalwarii. Nastrzelony własny zawodnik, nawet nie będzie rzutu rożnego. Od bramki Kwiatkowski, sędzia teraz napomina bramkarza. Wznawiaj tę grę, chłopaków, wznawiaj, nie graj na czas. Ładne odegranie, ładna akcja. Zejście do środka, obita tylko poprzeczka, zatrzęsła się bramka. Może to jest ta złota akcja. Nie ma przewinienia. Nie mogło być mowy o faulu. Bardzo dobra decyzja arbitra.
Czy ten jeden punkt dla graczy Rogowa oznaczy pogrążenie graczy Góry Kalwarii? Ależ by to była historia. Teraz sam przedziera się lewą stroną. Takie wstrzelenie na siłę do nikogo. Po co? Po co? Można było jak już wstrzeliwać, to bardziej w głębie, na przedpole. Tam byli partnerzy. I to być może ostatnia akcja tego meczu. Czy to będzie złota sekunda Góry Kalwarii? Zagranie do środka, ofiarnie w obronie. Jeszcze gracze Góry Kalwarii. Broni Kwiatkowski. Czy to wstrzeli? Nie ma gola. Poprawka. Jeszcze jeden blok. Walczą, uderzenie, odbija. Koniec meczu! I awans mają gracze Koku Sushi Shadow z Myszków. Mieli na wyciągnięcie ręki fazę pucharową gracze Lakoksy CF Góry Kalwarii. Wystarczyło pokonać outsidera, wystarczyło pokonać drużynę, która miała 0 punktów przed tym meczem. To się nie udało. Ofiarność i zaangażowanie tej młodej drużyny RKS-u, tej drużyny, która zostawiła tutaj wiele potu, wiele sił i urwała ten punkt, ten cenny punkt, który zaważył o wszystkim, który zaważył o ostatecznym podziale miejsc w ligowej tabeli, który posłał do domu ekipę przeciwną, a posłał do fazy pucharowej drużynę Koku Sushi Shadow z Myszków. Cenny punkt, który znaczy tak wiele i dla jednych, i dla drugich, i dla trzecich. Piękno mini futbolu, piękne zmagania, piękne gole, piękne obrony bramkarzy. W tej grupie było wszystko. W tej grupie były piękne mecze, były niespodzianki. To, za co kochamy mini football. Dziękuję, że byliście z nami i zapraszam na dalsze zmagania po krótkiej przerwie. Słyszymy się za 30 minut. Do zobaczenia, do usłyszenia. Bądźcie dalej z Śląskie TV.